Pustka. To pierwsze, co czujesz, gdy zamykają się za nią drzwi. Nie krzyk, nie złość, tylko gęsta, lepka cisza, która wypełnia pokój jak zimna mgła. Próbujesz odtworzyć waszą rozmowę. Słowa były łagodne, niemal troskliwe, a jednak czujesz się tak, jakby ktoś powoli, metodycznie wyrywał ci duszę przez gardło. Znowu czujesz się winny, chociaż nie wiesz za co. To uczucie stało się twoim cieniem, zawsze obecne, zawsze o krok za tobą. Myślisz, że to miłość, że tak wyglądają jej skomplikowane głębiny, ale to nie ocean, w którym pływasz. To starannie skonstruowany labirynt, zaprojektowany, by cię złamać. To nie jest przypadek. To psychologia, to teatr jednego aktora, w którym ty dostałeś rolę zagubionego widza i wiecznego winowajcy. Witaj w świecie ukrytego narcyzmu. Ukryty narcyz nie buduje sobie pomników, nie krzyczy o swojej wielkości. Działa w ciszy. Jego bronią jest twoja empatia, a jego amunicją twoje poczucie winy. Dziś odsłonimy trzy ciche oznaki, trzy szepty w mroku, które dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn ignoruje. Ignoruje, aż jedynym dźwiękiem, jaki słyszą, jest trzask ich własnego, złamanego ducha. Pierwszy szept. Korona męczennika. Ona nigdy nie jest zła. Jest rozczarowana, zraniona. Jest ofiarą twojej nieczułości, twojego egoizmu, okrucieństwa świata, który jej nie rozumie. Odnosisz sukces w pracy, wracasz do domu, serce ci rośnie, chcesz podzielić się radością. Otwierasz usta, a ona wzdycha. To wspaniale, kochanie, mówi cichym, łamiącym się głosem. Chciałabym, chciałabym też kiedyś poczuć się tak szczęśliwa, ale nie przejmuj się mną. I koniec. Twoja radość umiera. Zostaje zastąpiona poczuciem winy. Jak śmiałeś być szczęśliwy, gdy ona tak cierpi? Twoje zwycięstwo staje się twoim grzechem. To mistrzowska manipulacja. Ona nie zabrania ci szczęścia. Sprawia, że sam sobie go odbierasz, by służyć jej wiecznemu cierpieniu. Ona nie musi budować muru. Ty sam zamykasz się w celi, byle tylko jej nie zranić. A klucz do tej celi trzyma ona. Drugi szept. Zatruj komplement. Ukryta narcyzka jest mistrzynią pasywnej agresji. Jej słowa to miód zmieszany z najsubtelniejszą trucizną. Nigdy nie atakuje wprost. Próbujesz nowego hobby, malujesz, piszesz, cokolwiek, co daje ci poczucie sensu. Pokazujesz jej swoje dzieło, a ona uśmiecha się ciepło. To takie odważne, mówi. Próbować czegoś, w czym nie jest się naturalnie dobrym. Podziwiam twoją wytrwałość. Słyszysz, podziwiam, ale twoja dusza słyszy, jesteś beznadziejny.
Komplement stał się osądem. Pochwała zamieniła się w subtelną kpinę. To działa jak erozja. Jedna kropla nic nie znaczy, ale tysiąc kropel potrafi zniszczyć najtwardszą skałę. Tysiąc takich komplementów niszczy twoją tożsamość. Zaczynasz w siebie wątpić. Może faktycznie jesteś do niczego? Może twoje pasje są śmieszne. Jej głos staje się twoim wewnętrznym krytykiem. Ona nie musi cię kontrolować. Wystarczy, że podetnie ci skrzydła, a potem będzie ci współczuć, że nie umiesz latać. Trzeci szept. Chłód wolności. To najbardziej podstępna z taktyk. Wygląda jak dojrzałość, jak zaufanie. W rzeczywistości jest ostateczną formą kary, emocjonalnym porzuceniem. Masz problem, stres w pracy, konflikt z przyjacielem, potrzebujesz jej. Potrzebujesz, by cię wysłuchała, przytuliła, powiedziała, że będzie dobrze. Ona z miną pełną mądrości i szacunku mówi: wierzę w ciebie, jesteś silny, poradzisz sobie sam, daję ci przestrzeń, nie chcę się narzucać. To nie jest szacunek, to jest test, to jest kara. Zostawia cię samego w twoim najgorszym momencie, by udowodnić, że bez niej jesteś niczym. Gdy bliskość jest nagrodą, jej brak staje się karą. Uczy cię, że na jej ciepło musisz zasłużyć, że jej uwaga jest przywilejem, a nie fundamentem związku. Więc walczysz, starasz się bardziej, jesteś milszy, bardziej usłużny, robisz wszystko, by znów zasłużyć na jej spojrzenie. I tak nieświadomie oddajesz jej całą władzę. Te trzy szepty, bycie ofiarą, zatrute komplementy i chłodna wolność tworzą symfonię twojego zniszczenia, a ty jesteś jej jedynym, nieświadomym słuchaczem. Aż pewnego dnia coś pęka. Może to jedno, z pozoru niewinne słowo, jedno westchnienie za dużo, jedna chwila, gdy jej wsparcie zabrzmi jak wyrok. Wtedy widzisz nie fragmenty, nie pojedyncze sytuacje, widzisz cały wzór, całą misterną, okrutną architekturę twojego więzienia. Jej wieczne cierpienie nie jest wrażliwością, jest grawitacyjnym centrum, które wciąga twoją energię. Jej troska nie jest miłością, jest narzędziem do szlifowania twoich ostrych kantów, aż staniesz się gładki i posłuszny. Jej szacunek dla twojej przestrzeni nie jest zaufaniem, jest ostatecznym odrzuceniem, które sprawia, że wracasz do niej na kolanach, błagając o okruchy uwagi. Ta prawda jest bolesna, pali jak ogień, bo oznacza, że miłość, w którą wierzyłeś, była iluzją, scenografią, a ty nie byłeś partnerem, tylko rekwizytem. Ale w tym ogniu jest też oczyszczenie, w tym bólu jest siła.
Bo lalkarz traci władzę w momencie, gdy marionetka uświadamia sobie istnienie sznurku. Przestań słuchać jej szeptów, zacznij słuchać tej pustki, którą zostawia za sobą. To nie jest twoja wina. To jest echo jej braku. To cisza w miejscu, gdzie powinno być serce. To chłód tam, gdzie powinno być ciepło. Nie próbuj wypełnić tej pustki swoją duszą. Uratuj ją.